Dzień dobry, witam Was na moim kanale Jagnatown i zapraszam na kolejnego vloga. Tym razem będzie to vlog poświąteczny, noworoczny, taki o w zasadzie międzyświąteczno-noworoczny. Postaram się Wam coś nagrać, ponieważ wolny cały tydzień z całą rodziną, więc na pewno coś będziemy robić. Tym bardziej, że pogoda nam się zrobiła fantastyczna, zaraz Wam pokażę. Po sztormie Bella przyszło wielkie ochłodzenie, jest słonecznie, mroźno, tak jak lubię. Ja jestem blada jak ściana, ale to dlatego, że nie mam żadnego makijażu. Tak jak wstałam po świętach, tak wyglądam. Mamy w planach kilka wycieczek, oczywiście standardowo. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo nie wiem, czy wiecie, że w Wielkiej Brytanii jak jest zimno, czyli takie powiedzmy -2, to jest odczuwalne jak, o Jezu, -10 przynajmniej. Powietrze jest bardzo wilgotne i ten chłód jest taki przenikliwy. Raz nam się zdarzyło, że poszliśmy na spacer i wróciliśmy po 10 minutach, bo po prostu nie mogliśmy oddychać. Tak się ciężko oddychało, taki był, no tak zimne powietrze, że nam wszystko zamarzało. No ale mam nadzieję, że tym razem damy radę i więc na pewno wezmę kamerę i na pewno postaram się Wam troszkę pokazać. A tymczasem zaczynamy vloga. Słońce świeci, jest taka pogoda, jak byłam mała i były ferie świąteczne w Polsce, pamiętam, że jest mrozik, taki leciutki, jest tak słonecznie i jest tak super zimno. To jest po prostu moja ulubiona pogoda zimowa. Ma troszkę popruszyć śnieg, zobaczymy, co z tego będzie, bo u nas to różnie z tym śniegiem bywa, ale w każdym bądź razie jest bardzo, bardzo przyjemnie. Chciałam jeszcze tylko słowo na temat kalendarza adwentowego. Ten kalendarz z Binnies, z tymi kawami okazał się naprawdę najlepszy, ponieważ po nim mamy, <laughs> zobaczcie, tyle kaw, bo było ich bardzo dużo, one były po dwie dziennie i każdy inny smak. Naprawdę chyba go kupię jeszcze raz w przyszłym roku, bo ja wiem, że my to na pewno wykorzystamy, a ja nie lubię niczego marnować, więc taki kalendarz, o zobaczcie, creamy caramel, każda kawa codziennie inna, no po prostu boskie. Mint chocolate. Jest ich tutaj tyle, kokosowa, że naprawdę warto. To był chyba najlepszy kalendarz do tej pory, jaki kupiłam. Myśmy sobie na szybko podjechali jeszcze do sklepu, <laughs> który w końcu jest dzisiaj otwarty i już kupiłam sobie rzeczy w Asdzie właśnie pod kątem Sylwestra. Kupiłam sobie takie Southern Fried Chicken Bits. To są kurczaczki przy przyprawie, bardzo smaczne. Taki na taki talerz, żeby wyłożyć. Tu też kurczaki na takich patyczkach w przyprawie, więc to będzie fajnie wyglądało, taka przekąska, bo nie chce mi się samemu nic zrobić, naprawdę. Ja w tym roku mam jakoś tak, że wolę gotowe. To są fajne rzeczy, bo to są z ser i papryczki jalapeno, to są takie paluszki i one są super jako przekąska, naprawdę.
I tutaj mam spring rollsy z kaczką. I to wszystko kosztowało mi 8 funtów, więc po prostu nie opłaca się kupywać i robić. A po wielkim jedzeniu sobie zasiadamy i będziemy oglądać Akademię Policyjną, bo już nie widzieliśmy dawna, a chcieliśmy też Uzi pokazać naprawdę śmieszny film. I tu mam jeszcze takie zimowe ujęcie dla Was wieczorne. Właśnie zaczął padać śnieg z deszczem i się przekształca, widzę, w takie duże płaty śniegu. Także poświętny, <laughs> poświętny śnieg. Fajnie, jakbyśmy się jutro obudzili, byłoby biało, byłoby super. Dzień doberek, kolejny dzień. Troszkę się wystroiłam, sukienkę od męża, którą dostałam na szczodre gody. Oczywiście mój witchy style, bo teraz taki najbardziej lubię. I jako wiedźma, jak wybieram się na secret party do mojej koleżanki z pracy, z koleżankami z pracy. Także wezmę ze sobą aparat, jak dziewczyny będą chciały, to coś nagram. Jak nie będą chciały, to nic nie nagram. Wszystko od nich zależy. W każdym bądź razie jest to gin party, więc mam nadzieję, że po jednym ginie się przekonają, żeby wystąpić w moim vlogu. Będzie tam między innymi Julie, moja najlepsza koleżanka, z którą już kiedyś nagrywałam vloga. To wam może wrzucę tego vloga, żebyście mogli ją poznać. Także do zobaczenia na miejscu.
She bought Yankee candles, right?
Right, we arrived to Julie. This is my Julie. <laughs> And this is lovely Mandy. We working together. And I tell you something now in Polish. So, pokażę wam, jak wygląda party w Wielkiej Brytanii. Tutaj nam Julie przygotowała różne rodzaje pizzy. Świeczka, jak widzicie, sałateczka, chipsiki, różne sosy. Także bardzo, bardzo miło. To ja. I wiecie co? Zobaczcie, jak wygląda pięknie brytyjski dom przystrojony na święta. <laughs> One się śmieją, bo ja mówię po polsku. Piękne kartki, oczywiście kominek. To jest taka typowa tradycja brytyjska, żeby było dużo kartek świątecznych od rodziny. Bardzo ładnie. A tu ma Julie tak pięknie zrobiony kącik. Bardzo mi się podoba. No i oczywiście pijemy gin and tonic. Yeah, now we try this. This is gin liqueur, likier ginowy. It's similar words, gin liqueur.
Yeah.
And it's śliwka, cynamon.
Oh, cinnamon, same.
Yeah.
Now it's got to open it. Oh, Mandy, open this.
Hang on. Oh, we're cooking. There we go.
Which color is it? I think so, it's purple. Do you think?
Let's see. Don't know, let's have a look, Aggie.
Let we have a look.
Oh, it's lilac-y purple, yeah.
Oh, it is. Oh, wow.
Right, we'll do a quick cheers with this, girls.
Yeah.
Wait, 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 wait.
It's beautiful sparkling on video.
Isn't it?
Yeah.
Yeah.
She did me a Bailey's one and I didn't got it up.
Oh, did she do the bottle herself?
No, it's a friend who does them.
Oh my lord.
So you could put rice in it after, couldn't you?
Realise. Well, that's what I'm going to do, yeah.
Come on, girls. Come on, Mandy.
Right.
Oh, hang on, let me move it.
We're going to do a quick... We're going to do a Polish down the neck, Mandy.
Na zdrowie. Yeah. Na zdrowie.
Okay, 1, 2, 3.
<laughs> Not all. <laughs>
Oh, that's really nice, isn't it?
Oh, it is.
Mandy!
<laughs> Good for you. <laughs> Come on, Julie. Julie. <laughs> Are you finished?
Come on, you Polish woman, drink it.
No, me.
Come on, Aggie, down, down, down.
Oh.
Oh, Aggie, that's really nice, isn't it nice?
She was panicking because she was like, you was like,
I saw Aggie said, I thought, I'm doing that. I'm doing that.
No, właśnie gadamy, że Julie widziała u mnie, jak myśmy malowali nasze meble i ona też sobie przymalowała stół na taki shaggy chip.
No, is it?
Shaggy chip?
Shaggy, shaggy chic.
<laughs> Shaggy sheep style.
What?
Can you explain what is inside?
Red orange vodka with tonic, orange, lime and lemon.
Here then, what I brought.
To jest naprawdę dobre.
I'm just going for a wee. Going for a wee, everybody.
I wam coś powiem, nie wiem, czy ja wyglądam, czy nie wyglądam, nie wiem, czy ja to w ogóle wrzucę na vloga, czy nie, ale to jest pyszne. Ja byłam przekonana, odkąd tu siedzę, że ja piję gin, a okazało się, że to jest orange vodka. What can I say? Cheers! Mandy, can you say szczęśliwego?
I'm drunk. Say what?
Szczęśliwego.
Go,
Go, go, go. What do we say?
Say it.
Szczęśliwego nowego roku.
What?
Oh, fuck off.
<laughs>
Can you say
Alright, one word. Szczęśliwego.
Szczęśliwego! Happy New Year!
Nowego roku!
Nowego Roku!
And wait for me!
Cheers!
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 Dziewczyny. I ja na to czekałam, wiecie co? Znam Julie 7 lat. Czekałam na ten moment.
It's only in Polish.
Wiecie, że wszyscy brytyjscy ludzie umieją śpiewać.
I don't want a lot for Christmas. There is only one thing I need. All I want for Christmas is you.
It's you. <laughs> I can't sing.
Baby.
All I want for Christmas
This year, from tears,
you send me I give it to someone special.
Szedł.
Szedł.
Sasza.
Sasza.
Suchą.
Suchą.
Szosą.
Szosą.
Oh my lord!
Oh my lord!
You're the best! Imprezka po imprezce. Jeden dzień odchorowałam, a dzisiaj się zabieramy i jedziemy sobie nad rezerwuar. Niedaleko do dzielnicy obok. Przejdziemy sobie spacer, bo jest super pogoda, jest 1 stopień, zimno, sucho, bardzo przyjemnie. Także jedziecie ze mną, pokażę Wam troszkę widoczków z naszego sąsiedztwa. Dojechaliśmy, tak żeśmy trochę, jak widać, na ostatnią chwilę się zatrzymali, bo jest pełen parking. I teraz idziemy sobie na tamtą stronę, a rezerwuar jest w stronę tamtą. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie ta trasa. Powiem Wam tylko tyle, że jest bardzo, bardzo zimno. Jak się oddycha, to się ma wrażenie, jakby się po prostu lodowatą wodę piło. No ale idziemy dalej, no. Spacer musi być wykonany. Wiecie co, jest pięknie, spokojnie i tak cicho. I ta woda jest chyba na granicy zera stopni, że ona tak po prostu się mało rusza w zasadzie, jakby miała zaraz zamarznąć. Także muszę powiedzieć, że to jest nasz zdecydowanie najchłodniejszy spacer w 2020 roku. W takim chłodzie żeśmy jeszcze nie chodzili, ale jest przyjemnie.
Żeby nie było, że nie kłamię. Zobaczcie, jest wszystko zamarznięte. Ślisko, lód, buty brudne, jak diabli. Po trawie widać na przykład tam, że jest z wierzchu zamarznięte. Bardzo przyjemne miejsce. Na powrocie żeśmy jeszcze wskoczyli do Mountain Warehouse, ale lubimy tam przyjeżdżać, dzisiaj tam były promocje. Łucja sobie wzięła buty do chodzenia, bo już potrzebuje nowe. Ładne takie sobie wybrała, wodoodporne. To jej się na pewno przydadzą. Ona ma taką stopę jak ja, to jakby coś, to sobie pożyczę, jak będę bardzo potrzebować, ale ja mam w sumie swoje. Co tu jeszcze sobie wzięliśmy? Wzięliśmy sobie nowy plecak, bo potrzebujemy do chodzenia. Ten jest taki z taką klapą, że nie będzie nam nic mokło, bo ten stary już był naprawdę taki zużyty. Łucja sobie wzięła taki zwykły polar z długim rękawem też, żeby jej było ciepło. Ja sobie wzięłam taki polar, bo ja mam w takim samym kolorze mam buty do chodzenia na lato, więc to będzie akurat mi pasować. Bardzo ładnie. I jeszcze taki plecaczek malutki, właśnie żeby schować kamerę, żeby schować aparat, jak gdzieś chodzimy zamiast torebki, jest idealny, więc sobie taki mały też wzięliśmy. No i Jarek sobie wziął spodnie do naszego chodzenia, spodnie trekkingowe, takie zwykłe. One są chyba wodoodporne też. Także też mu się przydadzą na sporo lat, bo z tej firmy rzeczy są naprawdę dobre. To są nawet lekko ocieplone od spodu, o nie wiem czy widać. Więc akurat na nasze wędrówki idealne.